Wykład szósty. Kształcenie percepcji. Człowiek poznaje świat zewnętrzny za pomocą swoich zmysłów. Wskutek tego wielu myśli, że zmysły same dokonują całej pracy percepcji. W rzeczywistości są one tylko przewodnikami idących od świata zewnętrznego wibracji, dochodzących w ten sposób do mózgu. Pomówimy o tym później bardziej szczegółowo. Teraz zaś chcę tylko na to jedno zwrócić uwagę, że percypuje nasza umysłowość, a nie narzędzie zmysłów. Dlatego kształcenie percepcji równa się w rzeczywistości kształceniu umysłu. Jogin każe swoim uczniom przechodzić bardzo trudny kurs ćwiczeń mających na celu rozwój zdolności percepcji. Wielu może będzie uważać te ćwiczenia za nic więcej jak tylko za systematyczne rozwijanie narzędzi zmysłów. Będzie to dziwny pogląd, gdyż jogini bezustannie zwracają uwagę na całe szaleństwo poddawania się władzy zmysłów. Nie ma w tym żadnego paradoksu, gdyż jogini, choć potępiają życie poddane zmysłom, tym niemniej uznają korzyść ćwiczeń mających na celu wyostrzenie naszego umysłu. Widzą różnicę między ostrą, czułą percepcją a uleganiem władzy zmysłów. Gdybyśmy na przykład sądzili o człowieku, który by nie chciał posiąść dobrego wzroku z obawy, że dobry wzrok przywiąże go zanadto do widzianych przedmiotów i oderwie od jego wyższych zadań. Doprowadzając tę myśl do absurdu, należałoby powiedzieć w takim razie, że wszystkie zmysły trzeba usunąć. Tajemnica teorii zawiera się w wyrazie władza. Uczący się jogi osiąga tę władzę i urzeczywistnia ją dwoma drogami. Droga pierwsza polega na poddaniu wszystkich zmysłów i wrażeń panowaniu swojego ja, czyli swojej woli, przez opanowanie zewnętrznych odczuwań i emocji. Droga druga, czyli następny krok, polega na tym, że jogin, osiągnąwszy władzę, zaczyna kształcić i doskonalić swoje narzędzia umysłowe, aby zdolne one były do lepszej i wydajniejszej pracy. Rozszerza on w ten sposób swoje panowanie i staje się władcą nad obszerniejszą dziedziną. Aby osiągnąć wiedzę, należy możliwie najlepiej wykorzystać narzędzia umysłowe, będące w naszym rozporządzeniu. A więc trzeba rozwijać i doskonalić te narzędzia. Znaczną przewagę osiągamy nie tylko przez rozwój zdolności naszej percepcji, lecz i przez rozwój naszego umysłu.
Przez drzwi zmysłów otrzymuje człowiek wszelką wiedzę o świecie zewnętrznym. Jeśli się te drzwi trzyma tylko na wpół otwarte lub zatarasowane śmieciami i gruzem, to niewiele wieści z zewnątrz do nas dotrze. Jeśli zaś będą otwarte i wejście nie będzie niczym zagrodzone, to wszystko może wejść. Bez zmysłów człowiek żyłby życiem sennym, roślinnym, mało świadomym lub może nawet zupełnie nieświadomym, choćby jego umysł był najpotężniejszy. Jego rozum byłby podobny do ziarna w ziemi, nie mogącego wykiełkować z jakichś powodów. Może ktoś wam powie, że najwyższe myśli przychodzą do nas bez udziału zmysłów. Odpowiemy, że wszystko, co nam dają zmysły, stanowi jak gdyby surowy materiał, który opracowuje rozum i wybiera z niego to, co najlepsze. Jak wzrost ciała zależy od pokarmu, tak i wzrost umysłu zależy od wrażeń idących z zewnątrz poprzez zmysły. Znowu ktoś nam może zarzucić, że wiemy przecież wiele rzeczy bez udziału zmysłów. Lecz czy do tych rzeczy zalicza nasz oponent i to, czego dowiedzieliśmy się za pomocą zmysłów w naszych poprzednich istnieniach i co się zakorzeniło w naszym umyśle instynktownym, czyli w pamięci duszy? Istnieją niewątpliwie uczucia wyższe, ponad miarę zwykłych, lecz natura chce, abyśmy najpierw nauczyli się lekcji niższych stopni, zanim przejdziemy do wyższych. Nie zapominajmy, że sami w sobie to wyrobiliśmy, co wiemy. Nic samo nie przychodzi do leniwca. Wszystko, co wiemy, to tylko wynik nagromadzenia zapasów dawniejszych doświadczeń. Staje się więc oczywiste, że słuszne jest stwierdzenie joginów, iż każdy umysł należy rozwijać wszechstronnie, jeśli chce się wnikać w rzecz głębiej. Człowiek wie i spostrzega zaledwie małą cząstkę tego, co się dzieje wokół niego. Ograniczony jest co do tego bardzo. Jego wzrok chwyta zaledwie niektóre drgania światła, chociaż powyżej i poniżej dostępnej mu gamy drgań istnieje jeszcze nieskończone ich mnóstwo, o których nic nie wiemy. To samo da się powiedzieć o naszym słuchu, który chwyta drobną zaledwie część fal dźwiękowych. Nawet niektóre zwierzęta słyszą więcej i lepiej od człowieka. Gdyby człowiek posiadł tylko jeden zmysł, to i pojęcie o świecie posiadałby inne, odpowiednie do tego jednego zmysłu. Gdyby posiadł jeszcze jeden zmysł, to jego wiedza o świecie podwoiłaby się i tak dalej.
Najlepszy dowód istnienia związku między stopniem rozwoju percepcji zmysłowych a stopniem rozwoju umysłowego daje nam badanie form zwierzęcych. W pierwszych stadiach życia organizm posiada zaledwie zmysł dotyku, i to bardzo słaby, a także ślady zmysłu smaku. Następnie rozwijają się zmysły powonienia, słuchu i wzroku, przy czym każdy z tych zmysłów stanowi krok naprzód na drabinie życia, gdyż za każdym razem otwiera się nowy świat. Gdy w człowieku rozwiną się nowe zmysły, stanie się on wtedy mądrzejszy i potężniejszy. Już przed wieloma laty Carpenter wypowiedział myśl znaną tym, którzy są zaznajomieni z nauką o powstawaniu nowych zmysłów. Powiedział: jest bardzo możliwe, że istnieją właściwości materii, których żadnym z naszych zmysłów nie możemy poznać bezpośrednio i że są istoty tak zbudowane, że mogą odczuwać te właściwości materii, jak my odczuwamy światło, dźwięk i tym podobne. Isaac Taylor pisał: jest bardzo możliwe, że w polu widomego i ważnego istnienia istnieje i porusza się jeszcze inny żywioł, pełen form życia, niedostępnych dla poznania istot ograniczonych warunkami organizacji zwierzęcej. Czyż można przypuszczać, że oko ludzkie stanowi miernik twórczych sił Stworzyciela i że on nic więcej nie stworzył, jak tylko to, co jest dostępne obecnym zmysłom człowieka? Rzecz przeciwna jest więcej jak prawdopodobna, nawet pewna. Inny pisarz, profesor Mason, powiedział: gdyby do liczby zmysłów obecnie posiadanych dodano nam jeszcze jeden lub dwa, to świat zjawiskowy przedstawiałby się nam w innej, obszerniejszej i bardziej rozwiniętej postaci. Tak jest istotnie. Dodam tylko, że możemy sami zwiększyć naszą wiedzę, nasze zdolności poznawcze i doświadczenie, jeśli doprowadzimy do wyższego stopnia rozwoju nasze obecne zmysły, zamiast pozostawiać je jak gdyby w stanie atrofii. Do tego właśnie prowadzą moje słowa. Umysł nasz przez pośrednictwo mózgu i zmysłów otrzymuje wrażenia pochodzące ze świata zewnętrznego. Narzędzia zmysłów są więc narzędziami naszego umysłu i do takich zalicza się mózg i system nerwowy. Dlatego umysł pomaga sobie narzędziami zmysłów dla otrzymania wiedzy o rzeczach zewnętrznych. Wyróżniamy zwykle 5 zmysłów zewnętrznych: wzrok, słuch, dotyk, węch i smak. Okultyści wiedzą, że istnieją jeszcze inne zmysły, wyższe, nierozwinięte dotąd, albo nawet zupełnie nie ujawniające się u większości ludzi, lecz do powstania których ludzkość dąży. Zmysłów tych nie będziemy dotykać w tym wykładzie, gdyż należy to do innej strony naszego zagadnienia.
Niektórzy fizjolodzy i psycholodzy twierdzą, że prócz pięciu wymienionych zmysłów jeszcze inne zaczynają się wyraźnie zarysowywać. Na przykład odczuwanie istnienia i stanu naszych organów wewnętrznych. System mięśniowy daje nam poznać swoje wrażenia za pomocą zmysłu, którym nie jest dotyk, choć mu pokrewny. Uczucie głodu, pragnienia itd. Uświadamiają się nam także za pomocą jakiegoś zmysłu, który nie posiada nawet nazwy. Bernstein taką znaczną różnicę między pięcioma zmysłami a tym ostatnim odczuwaniem powiedział: charakterystyczną różnicę między tymi ogólnymi odczuciami a wrażeniami pochodzącymi z organów zmysłów stanowi to, że przez te ostatnie poznajemy zjawiska i przedmioty ze świata zewnętrznego, pierwsze zaś dają nam tylko znać o stanie naszego ciała. Wrażenie jest to percepcja wewnętrzna, umysłowa, powstała wskutek tego, że jakiś zewnętrzny przedmiot lub zjawisko podrażniają organy naszych zmysłów, nerwy, mózg i zmuszają w ten sposób nasz umysł do uznania istnienia tego przedmiotu lub zjawiska. Jest to, jak powiedział Bain, wrażenie umysłowe, poczucie, czyli stan uświadamiania powstały wskutek oddziaływania przedmiotów zewnętrznych na jakąś część naszego ciała, zwaną dalej wrażliwą. Każdy przewód wrażenia zmysłowego posiada swój własny organ albo organy przygotowane specjalnie w ten sposób, że czułe są na wrażenia i na rodzaj drgań, które ten przewód wrażenia odbiera. Oko jest urządzone misternie i z nadzwyczajną sztuką do tego, aby odbierać drgania świetlne, zaś drgań dźwiękowych nie odczuwa wcale. Tak samo subtelny mechanizm ucha odpowiada tylko na drgania dźwiękowe, a ani trochę na świetlne. Zmysły różnią się bardzo między sobą i każdy z nich posiada swoje własne narzędzia i nerwy, przeznaczone wyłącznie dla swojej obsługi. Podobne są do bardzo subtelnych instrumentów, obmyślonych niesłychanie mądrze przez potężny rozum. Tak przywykliśmy otrzymywać ciągłe wyniki pracy zmysłów, że ich prawie nie spostrzegamy. Jeśli sobie wyobrazimy wysiłek nad obmyśleniem i sporządzaniem takich instrumentów, to może wtedy sobie jaśniej zdamy sprawę ze znaczenia w naszym życiu zmysłów i z większym szacunkiem i uwagą będziemy się względem nich zachowywać. Wydaje się nam zwykle, że zdajemy sobie dobrze sprawę z wszelkich wrażeń otrzymywanych przez nasz umysł. Tak jednak nie jest. Nieświadoma dziedzina naszego umysłu jest daleko obszerniejsza od świadomej, stosunkowo bardzo małej. Rozpatrzmy tę cudowną dziedzinę i zobaczymy, co w sobie zawiera. Dobrze powiedział Taine.
W naszym wnętrzu odbywa się niewidzialny proces, bardzo rozległy. Tylko jego rezultaty uświadamiają się nam i to tylko w ogólnej masie. Świadomość nasza nie obejmuje wszystkich czynników naszej psychiki, a tym bardziej ich składników. Tym są one dla wrażeń, czym dla ciała są pierwotne i złożone molekuły. Udaje się nam czasem sięgnąć gdzieniegdzie wzrokiem w te tajemnicze i nieskończone światy, ciągnące się poza granicami naszej świadomej wrażliwości. Wrażenia te przedstawiają się nam jako całość. Dlatego, by czynniki składowe wrażeń mogły być ujęte przez świadomość, muszą one być wszystkie razem, zyskać przez to pewną objętość i zająć pewną rozciągłość w czasie. Bez tego nie zauważymy żadnej zmiany w naszym stanie. Tym niemniej jednak zmiana ta zachodzi, choć jej nie odczuwamy. Odłóżmy jednak na później ten tak ciekawy punkt naszego tematu do czasu, gdy przedsięweźmiemy niewielką wycieczkę w dziedzinę umysłu nadświadomego i podświadomego. Obecnie zaś zatrzymamy się na przewodach, po których przenika do naszego umysłu materiał dla myśli. W istocie bowiem wrażenia zmysłowe pochodzące z zewnątrz stanowią materiał, który nasz umysł opracowuje w celu wytworzenia z niego produktu zwanego myślą. Otrzymujemy ten materiał przy pomocy przewodów, zmysłów i gromadzimy go w cudownym magazynie zwanym pamięcią, skąd od czasu do czasu wyciągamy to, co nam potrzebne i wplatamy do tkaniny myśli. Końcowy wynik pracy krawca zależy od jego przygotowania i od umiejętności wyboru i łączenia materiałów. Rzeczą jednak ważną jest sam gatunek materiału. Umysł niezaopatrzony w dostateczny zapas wrażeń i doświadczeń podobny byłby do fabryki niezaopatrzonej w surowiec. Maszyny nie miałoby co przerabiać i fabryka stanęłaby. Helmholtz powiedział: percepcja przez zmysły dostarcza bezpośrednio albo pośrednio ludzkiemu poznaniu materiału, albo choćby tylko pobudek potrzebnych do rozwoju wszelkich zdolności. Natomiast Herbert Spencer pisze w tejże kwestii: wszyscy się prawie na to godzą, że stopień siły życiowej organizmu, liczba, szybkość i różnorodność zachodzących w nich zmian znajdują się w stosunku prostym do liczby rozróżnionych przez ten organizm przedmiotów i do liczby czynników, na które on reaguje.
Przyjrzawszy się dokładniej tej sprawie, spostrzegamy, że im więcej zmysły zostaną wytrenowane i wyćwiczone, tym wyżej stoją siły i zdolności umysłowe. Jakie jest zaopatrzenie naszego magazynu umysłowego w materiał, taka jest wydajność i gatunek produktu. Trzeba więc odrzucić lenistwo umysłowe i wziąć się do rozwijania narzędzi naszych zmysłów i związanych z nimi aparatów, gdyż w ten sposób zwiększymy nasze zdolności myślowe i poznawcze. Zmysł dotyku należy do najprostszych i najpierwotniejszych. Niższe formy życia posiadały zmysł dotyku, choć dopiero później zaczęły się w nich ujawniać zaczątki zmysłów bardziej złożonych. Bez dotyku nie mogłyby zdobywać pożywienia ani reagować na bodźce zewnętrzne. W pierwotnych formach życia dotykiem obdarzone były równomiernie wszystkie części ciała. W wyższych zaś formach zmysł ten nieco się umiejscowił, gdyż niektóre części ciała są bardziej wrażliwe od innych. Narzędziem zmysłu dotyku jest skóra i po jej powierzchni rozrzucone są nerwy dotykowe. Ręka, a szczególnie palce i ich koniuszki, stanowią główne organy dotyku. Czułość dotyku jest bardzo rozmaita w różnych częściach ciała. Doświadczenia wykazały, że jeśli przyłożyć ostrza cyrkla do języka, to odczuwamy dwa wrażenia dotyku przy nieznacznej nawet odległości od siebie końcówek tego cyrkla. Najmniejszą odległość, przy której rozróżniamy jeszcze dwa punkty dotyku cyrkla, nazwano linią i zaczęto jej używać jako miary wrażliwości. Stwierdzono, że dolna część trzeciego palca u ręki odczuwa dotyki odległe na dwie linie od siebie, wargi ust na cztery linie, a plecy, biodro i środkowa część ręki odczuwają dwa dotyki dopiero na odległość 60 linii. Stopień wrażliwości dotykowej jest bardzo rozmaity dla różnych osób. Jedni w palcach wykazują bardzo wielką czułość, inni mniejszą. Tak samo bardzo jest rozmaita u różnych osób zdolność odczuwania w palcach różnicy ciężaru. Niektórzy są w stanie odróżnić różnicę kilku gramów. Zauważono także u niektórych osób zdolność odczuwania najdrobniejszych zmian ciepłoty. Zmysł dotyku miał duże znaczenie dla człowieka. Jest to jedyny zmysł, którym człowiek przewyższa zwierzęta co do czułości i delikatności.
Chcąc rozwinąć dotyk, musimy pamiętać, że klucz do powodzenia stanowi tu uwaga. Im bardziej naprężymy uwagę, tym wyżej możemy rozwinąć każdy zmysł. Gdy skoncentrujemy uwagę na jednym takim zmyśle, zaczyna on się szybciej od innych rozwijać i wyostrzać. Z drugiej strony zmysł dotyku może zostać prawie zagłuszony, jeśli skupić uwagę na czymś innym. Były wypadki, że ludzie poddawani okrutnym torturom zdawali się wcale nie odczuwać bólu, gdy ich umysł pochłonięty był jakąś miłą myślą. Wild powiedział, męczennik, który się wzniesie ponad odczuwania zmysłowe, potrafi nie tylko znieść ból, ale nawet go zupełnie zagłuszyć. Męczarnie ciała tylko zdwajały moc przedśmiertnej pieśni Indianina amerykańskiego, a uczucie oburzenia na niesprawiedliwość podtrzymuje nawet niewolnika poddawanego chłoście. U ludzi, których zajęcie wymaga rozwinięcia dotyku, zmysł ten dochodzi do nadzwyczajnej czułości. Grawer, dotknąwszy tylko ręką metalu, zauważy na nim najmniejszą nierówność. Kupiec sukna i materiałów dotykiem dostrzega najmniejsze różnice. Niewidomym dotyk zastępuje wzrok. Niektórzy potrafią dotykiem rozpoznać kolory. Smak znajduje się w ścisłym związku z dotykiem. Niektórzy uczeni uważali nawet smak za wyższy tylko stopień rozwoju dotyku w jakiejś części ciała, a szczególnie w języku. Nie zapominajmy, że dotyk w języku jest najczulszy i że smak ma swoje główne siedlisko w języku. Dla zmysłów dotyku i smaku przedmiot musi bezpośrednio zetknąć się z narzędziem zmysłu, czego nie potrzeba dla zmysłów powonienia, słuchu i wzroku. Te ostatnie zmysły posiadają swoje własne i przeznaczone tylko dla swojej obsługi nerwy, zaś zmysł smaku musi się zadowalać zwykłymi nerwami dotykowymi. Smak przy tym umiejscowiony jest w niewielkiej powierzchni ciała, dotyk zaś rozciąga się na całe ciało, co świadczy tylko o szczególnym rozwinięciu pewnej części powierzchni ciała. Zmysł smaku uzależniony jest także w znacznej mierze od obecności płynów, tak że tylko ciała rozpuszczalne zaznaczają swoją obecność przez ten zmysł. Fizjolodzy zapewniają, że niektóre osoby posiadają smak do tego stopnia czuły, że są w stanie rozpoznać rozpuszczoną w wodzie 1 milionową część strychniny.
Niektórzy specjaliści, na przykład ci, którzy próbują wino, wykazują nieprawdopodobną czułość smaku. Ze smakiem w ścisłym związku jest zmysł powonienia i często razem z nim funkcjonuje, gdyż przez otwory w tylnej części gardła podnoszą się do organów powonienia drobne cząsteczki zjadanego pożywienia. Nos przy tym chwyta zapach pożywienia, zanim się ono jeszcze dostanie do ust. Powonienie działa przez to, że drobne cząsteczki danego przedmiotu powietrze napędza do tkanki śluzowej wewnętrznej powierzchni nosa. Tkanka śluzowa, będąc wilgotna, chwyta i zatrzymuje przez chwilę te cząsteczki, a subtelny aparat nerwowy donosi zaraz mózgowi o tych właściwościach przedmiotu. Powonienie rozwinięte jest bardzo silnie u zwierząt, które w znacznej mierze muszą polegać tylko na nim. Wiele ludzkich zajęć sprzyja rozwojowi powonienia, np. przemysł tytoniowy, perfumeryjny, farmaceutyczny itd. Niektórzy niewidomi poznają ludzi czy artykuły wytwarzane przez wyżej wymienione zakłady po zapachu. Od zmysłów dotyku, smaku i powonienia bardziej złożony jest zmysł słuchu. Przy tamtych potrzebne jest bliskie zetknięcie przedmiotu i narzędzi zmysłów. Tutaj zaś przedmiot może się znajdować w oddali. Wrażenie przenosi się za pomocą drgań powietrza, przechwytywanych przez aparat słuchowy. Mechanizm wewnętrzny słuchu jest niezwykle złożony i wzbudza podziw u tych, którzy go studiują. Nie ma tu miejsca na jego opis, ale radzę wam zapoznać się z nim, jeśli to możliwe. Ilustruje on zadziwiającą działalność naszego umysłu, tworzącego sobie narzędzia dla zaspokojenia swoich potrzeb. Ucho chwyta drgania powietrza, poczynając od 20 lub 32 drgań na sekundę, co daje najniższy słyszalny ton, a kończąc na 38 tysiącach drgań na sekundę, co daje ton najwyższy, dostępny dla słuchu. Różnice wrażliwości słuchowej pomiędzy ludźmi są ogromne. Każdy jednak może rozwinąć w sobie słuch poprzez skupienie uwagi. Zwierzęta i ludzie dzicy posiadają zadziwiający słuch, lecz tylko ukierunkowany do chwytania dźwięków w ogóle. Muzycy także mają ten zmysł rozwinięty, lecz w innym kierunku. Ze wszystkich zmysłów wzrok uważa się za najwyższy i najsubtelniejszy. Chwyta on największą liczbę przedmiotów z odległości największej i daje umysłowi największą ilość materiału. Jest to jak gdyby zmysł dotyku, tylko wielokrotnie wzmocniony.
Wzrok nasz można uważać za delikatniejszy i dalej sięgający dotyk, który się rozpościera na nieskończenie wielką liczbę przedmiotów. Obejmuje nawet największe kształty i czyni dla nas dostępne najodleglejsze zakątki wszechświata. Wzrok otrzymuje wrażenia ze świata zewnętrznego za pośrednictwem fal świetlnych idących od ciała do ciała, od słońca do ziemi, od lampy do oka. Fale świetlne tworzą się wskutek drgań o niesłychanej szybkości. Najniższa liczba drgań dostępna dla oka stanowi 450 bilionów na sekundę, a najwyższa 750 bilionów drgań na sekundę. Tylko w granicach tych liczb oko odbiera drgania jako wrażenia świetlne. Powyżej i poniżej tej liczby drgań nie spostrzegamy żadnego światła, chociaż z pewnością istnieją jeszcze inne wibracje niewidoczne dla oka, z których niektóre wykrywają czułe instrumenty. Nasze barwne wrażenia zależą od ilości drgań, przy czym barwa czerwona stanowi granicę najniższej liczby drgań świetlnych dostępnych dla oka, a barwa fioletowa granicę najwyższej. Kształcenie wzroku przez skupienie uwagi ma wielkie znaczenie dla wszystkich. Przez rozpoznanie części składowych przedmiotu otrzymujemy o nim wiedzę, niedostępną bez wyćwiczenia tego zmysłu. Utkwiwszy wzrok na danym przedmiocie, ułatwiamy sobie skupienie na nim uwagi i zabezpieczamy się przed roztargnieniem. Nasze oko posiada jeszcze inne właściwości i przymioty, o czym pomówimy za chwilę. Prócz wzroku spełnia jeszcze inne funkcje. Wpływ wzroku jest rzeczą cudowną, może być rozwijany i kształcony. Sądzę, że dość silnie zaznaczyłem znaczenie kształcenia percepcji. Umysłowość człowieka rozwijała zmysły przez długie wieki ewolucji, a z pewnością wysiłki takie nie byłyby łożone, gdyby cel nie był tego wart. Ja chcę poznać świat, a znaczną część tej wiedzy można dostać tylko przez zmysły. Kto uczy się jogi, musi czuwać, a zmysły i siłę percepcji mieć rozwinięte. Wzrok i słuch trzeba szczególnie ćwiczyć. Nie jeden z was zdziwiłby się, gdyby zetknął się z joginem o wysokim stopniu rozwoju i zobaczył, jak czułe posiada on zmysły. Dostrzega najmniejsze różnice w przedmiotach, a bystrość jego wnioskowania jest tak wielka, że zdaje się jasnowidząca, prawie cudowna. W rzeczy samej możliwy jest pewien stopień jasnowidzenia dla człowieka, który na drodze skupienia uwagi rozwinął sobie wzrok. Przed takim otwiera się nowy świat.
Trzeba się nauczyć panowania nad zmysłami nie tylko w znaczeniu uniezależnienia się od nich, ale i w sensie rozwinięcia ich do stopnia możliwej doskonałości. Rozwój zmysłów fizycznych ma wiele wspólnego z rozwojem zmysłów astralnych. Radża joga ma na celu nie tylko zaopatrzyć ucznia w rozum o wysokim rozwoju, ale i w narzędzia do jego użytku, to jest zmysły możliwie najdoskonalsze.